Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 6 grudnia, Mikołajki i chciałabym Wam z tej okazji życzyć wszystkiego, co sobie wymarzycie, żebyście dostali na święta i też dzisiaj w te Mikołajki to, co po prostu chcecie. I przede wszystkim dużo zdrowia i szczęścia. Ale prezent ode mnie już dostaliście, nie wiem, czy wszyscy już oglądaliście, odsłuchiwaliście. Mianowicie wyszła dzisiaj świąteczna piosenka. Ale niespodzianek nie koniec, ponieważ mam dzisiaj dla Was konkurs. Z czym on jest związany, już za chwilkę się dowiecie. W każdym razie trzeba wykonać świąteczne zdjęcie w SSO. Ale nie chcę jakby nikogo tutaj wykluczać i tak dalej, bo wiem, że niektórzy potrafią zrobić śliczne, profesjonalne edity, a no niektórzy po prostu tego nie umieją, więc żeby każdemu wyrównać szanse, dozwolona jest zdjęć tych edycja tylko tym edytorem w SSO. Zdjęcia możecie wysyłać na Discorda, na maila lub na Facebooka. Tutaj macie spis kontaktu do mnie, tak zarówno jak i w opisie pod każdym filmem jest spis wszystkiego, co po prostu, o co możecie pytać w komentarzach. A przechodząc do konkursu i z czym on jest związany. Właściwie przed chwilą już powiedziałam o konkursie, powiedziałam, co trzeba wykonać. Aha, no i to świąteczne zdjęcie generalnie, wiecie, chodzi o ten taki klimat, żeby oddać. Nie musi być to jakieś świetne zdjęcie, oczywiście nie musi być, tylko po prostu, żeby ono było takie prosto z serca. Wiecie, o co mi chodzi. I mam nadzieję, że piosenka, która dzisiaj wyszła, Wam się podoba, ponieważ nie jest to ostatnia piosenka świąteczna, którą usłyszeliście ode mnie. Uwaga, uwaga. Już niedługo pojawi się świąteczny album, świąteczna płyta, tak jak robiłam chyba w maju Jorwicki Vibe płytę, to teraz mamy kolejną płytę świąteczną. Płyta właściwie taka, którą planowałam, miała wyjść na przełomie marca chyba i kwietnia, ale stwierdziłam, a czemu by nie zrobić płyty świątecznej? No i oto mamy płytę świąteczną. Co prawda nie wszystkie jeszcze piosenki mam zrobione na niej, ale podejrzewam, że będzie prawdopodobnie 5 albo 6 piosenek. No i mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podoba. A teraz przejdźmy może do nagród.
Nagroda za pierwsze miejsce to jest otrzymanie jakby pliku piosenek z płyty przed jej publikacją, przed jej premierą. Prawdopodobnie będzie to parę dni przed, więc myślę, że taki ktoś, kto zajmie pierwsze miejsce, się ucieszy. Oraz jest to możliwość nagrania ze mną odcinka. Uwaga, mówię możliwość, ponieważ jakby nie trzeba. Jeżeli ktoś chce, to może. Macie do wykorzystania po prostu taką możliwość. Za drugie miejsce jest również otrzymanie tej tak zwanej płyty, czyli takiego jakby albumu z tymi moimi piosenkami oraz możliwość spotkania ze mną w SSO. A za trzecie miejsce jest możliwość spotkania ze mną w SSO. I jeszcze co do płyty, bo często mnie pytacie, co to znaczy, że wydałam płytę. Ja to tak nazywam, bo to jest po prostu taki jakby, wiecie, zbiór piosenek, taki jakby album, ale nic takiego materialnego tutaj się nie dzieje. Jakby. No bo biorę jakby darmowe instrumentale z internetu, które mogę używać. Mogę je oczywiście używać, ale nie mogę na nich zarabiać. Więc jakby nie zarabiam, nie sprzedaję płyt, one są w zupełności darmowe. No. <laughs> Jeśli macie jakieś pytanka, to piszcie w komentarzach lub jeżeli nie macie YouTube'a, konta na YouTubie, to piszcie w SSO czy na Discordzie. No i to chyba by było na tyle. Do usłyszenia. Pa! Wesołych świąt!